Cześć, dzisiaj będzie tak, ulubieńcy, a konkretnie 7 moich ulubionych szminek. Na razie na ustach nic nie mam, ponieważ stwierdziłam, że mogę sobie pokazywać kolor do kamery, zachwycać się nim, opowiadać o nim i co tylko, a tak naprawdę nie odda to sedna sprawy i jak ta pomadka wygląda na ustach, dlatego po prostu omawiając każdą jedną z osobna będę miała po nią pomalowane usta. Jeżeli chodzi o pomadki, używam w zasadzie tak na co dzień od dość niedawna. Zazwyczaj jeżeli już nakładałam jakiś kolor taki mocniejszy na usta w formie właśnie pomadki sztyftu, to naprawdę musiało być od wielkiego dzwonu, jakieś wesele, jakaś naprawdę większa impreza, bo na co dzień to ewentualnie błyszczyk, a zazwyczaj to raczej nic. Ale że się przekonałam do tych pomadek, więc pokrótce moi ulubieńcy. Zapraszam do oglądania. Numer 1, 070 Airy Fairy z Rimmela. Tak wygląda w opakowaniu. A jak wygląda na moich ustach? Jest to delikatna pomadka w kolorze takim bardziej nude. Jest to taki odcień troszeczkę różowawy. Jedyny róż, który ja chyba toleruję na sobie. Chociaż nie powiem, że nie podoba mi się u innych, bo innych mi się podoba, ale jakoś, no nie wiem, do siebie nie mogę się przekonać i chyba nie pasuje w różu. No ale mniejsza o to. Jeżeli chodzi o trwałość, to wiadomo, pomadka zjada się w ciągu dnia, aczkolwiek ta jest dość trwała, nie powiem. No wiadomo, gadanie przyspiesza ten proces, <clears throat> ale generalnie jestem zadowolona z niej. Numer 2, Manhattan 39C Extreme Last and Shine. Jest to również pomadka w kolorze takim bardziej nude. Jest również nadużywana przeze mnie. Trwałość myślę, że porównywalna z tym Rimmelem, jeżeli nawet nie trwalsza. Też idealna na co dzień i w zasadzie pasuje do każdego makijażu, dlatego też mi się dosyć szybko zużywa, pomimo że niedawno ją kupiłam, to już jej jest tak trochę mniej. Numer 3, a w zasadzie też numer 1, ponieważ chyba wszystkie te pomadki, które tutaj mam, to nie jestem w stanie ich ustawić tak, żeby było od 1 do 7, bo wszystkie są po prostu moje absolutnie ulubione. Jest to 34N Perfect Creamy and Care z Manhattanu. Bardzo, bardzo dobrze nawilża usta. Troszeczkę krócej się trzyma niż ta 39C, aczkolwiek no, zdecydowanie lepiej nawilża. No jeżeli chodzi o kolor, jest to jedyna czerwień, taka koralowa czerwień, którą jestem w stanie nawet na co dzień nosić, ponieważ no nie wiem, jakoś nie jestem jeszcze przyzwyczajona do pomalowanych ust tak mocno jak oczu, jak na co dzień maluję oczy. Pomimo że lubię mocne makijaże, te usta, nie wiem, zawsze go zostawiam w takim kolorze jakimś bardziej naturalnym. Numer 4, Maybelline. Jest to E190 Royal Red. Jest to pomadka w ewidentnie krwistym, czerwonym kolorze. Jest cudowna moim zdaniem, ale niestety używam jej dosyć rzadko z tego względu, że no nie wiem, może po prostu nie dorosłam do czerwieni, bo tak podobno kobieta musi dojrzeć do tej czerwieni takiej krwistej na ustach. No ja, jak już wcześniej wspomniałam, fanką pomadek jestem w zasadzie od niedawna, dlatego jeszcze chyba najwyraźniej po prostu do tego nie dorosłam.
Ale generalnie jakaś impreza, nie impreza, czy jakieś większe wyjście, to tak, jak najbardziej jestem na tak. Trwałość trzyma się dosyć długo. Znaczy generalnie te wszystkie pomadki, które tutaj mam, się dosyć długo trzymają, bo inaczej nie byłyby moimi ulubionymi. 5. Jest to 10 na 395 Sunlit Bronze. Jak widać, końcóweczka już dosłownie. Te pomadki Maybelline'a generalnie uwielbiam z tego względu, że one się bardzo długo trzymają. No i kolor brązowy, połyskujący delikatnie, nawet rzekłabym, że na złoto. Jeszcze jak do tego dodam odrobinę błyszczyka na środek ust, to już jest w ogóle cud miód i orzeszki. Ja nie wiem, no w przeciwieństwie do czerwieni jestem w stanie ją nosić na co dzień wieczorem, powiedzmy. Bo w dzień to też tak nie bardzo, no za mocny dla mnie ten kolor jest generalnie jeszcze. Jeszcze jak mam dobry dzień, to jest ok, ale jak generalnie mam taki gorszy dzień, że najchętniej po prostu nie wychodziłabym do ludzi, że najchętniej albo bym przeszła niezauważona przez miasto, no to nie, <laughs> to nie, zdecydowanie nie, ale jeżeli chodzi o pomadkę, to jest po prostu genialna. Numer 6, Sweet Latte z FM. Jest to, jak dla mnie, taka lżejsza wersja tego Sunlit Bronze Maybelline'a. Jeżeli chodzi o trwałość, no to trzyma się parę godzin na ustach jednak. Bardzo ładnie błyszczy. No i ma ten taki ładny, brązowawy poblask, który ja uwielbiam po prostu. I mało tego, jeżeli chodzi o te ciemniejsze kolory, takie bardziej intensywne, jest to kolor, który już noszę nawet na co dzień. Na co dzień, to znaczy no nie codziennie, no ale generalnie jestem w stanie za dnia się nim pomalować. I to by było tyle na temat tej pomadki. Numer 7, Australian Sand z FM. Przyznam szczerze, że jest to pierwsza szminka z tej firmy, którą zamówiłam, w ogóle pierwszy produkt i jestem z niego bardzo zadowolona, zarówno jeżeli chodzi o trwałość, zarówno jeżeli chodzi o kolor. Przyznam się bez bicia, że kupiłam to ze względu na nazwę Australian Sand, bo ja mam bzika na punkcie Australii i po prostu kupiłam tą pomadkę. Od razu sobie kupiłam konturówkę w tym samym kolorze. Ona tak wygląda. I to jest jedyna konturówka na razie, którą mam i jestem z niej bardzo zadowolona i pewnie w przyszłości jeszcze sobie kilka kupię. Jeżeli chodzi o kolor tej pomadki, znaczy ona bardzo ładnie błyszczy. Ona jest praktycznie jak błyszczyk i ja jej zazwyczaj właśnie używam na co dzień zamiast błyszczyka obecnie. Ona jest w kolorze takim trochę brzoskwiniowym, takim ni to róż, ni to pomarańcz i połyskuje tak delikatnie na złoto. Także polecam. No i to by było tyle na temat moich ulubionych pomadek. Mam nadzieję, że miło się Wam to oglądało, że może coś sobie podpatrzyłyście. No i zapraszam do oglądania następnego filmiku. Pa, pa!